Powstania śląskie, pierwsze, drugie, trzecie, też nie wzięły się jak gdyby z niczego, bo w Siemianowicach Śląskich były już w 18 roku, w 1918 roku poważne bunty, strajki w kopalniach miejscowych, Richter, Michał, Ficinus bodajże, też taka kopalnia była. Były strajki różne na tle narodowościowym. Siemianowice Śląskie były jako ludnościowo mocno zróżnicowane. Była dzielnica niemiecka, była dzielnica śląska. Była też dzielnica taka już później w latach przedwojennych, późniejszych, gdy Polska Rzeczpospolita, pierwsza RP się rozwijała. Była taka dzielnica bardziej nowoczesna, polska. Dziadek Antoni Kamiński wówczas, jako były wojskowy, został członkiem podziemnej organizacji wojskowej POW i jako ten członek POW ciągle przemieszczał się na trasie Warszawa-Sosnowiec, a w zasadzie w Sosnowcu zainstalował się w tym 1918 roku na dłużej. Zajmował się dozbrajaniem poprzez tą organizację POW powstańców śląskich. Była to broń transportowana, przemycana przez granicę na tak zwanej Brynicy z tego rejonu Sosnowca na teren Siemianowic, na teren tutaj Śląska.